Witam was wszystkich w kolejnym filmiku, tutaj Maniak i kolejny filmik z Call of Duty pięć. Eee, <clears throat> niestety znów, znów mapka Bęben, nie wiem, co za dziwna nazwa, ale taka nazwa jest. Eee, jak, oczywiście mapa z tego powodu, że no, dobrze na tej mapce mi po prostu mi zawsze idzie, no i mam takie staty, a nie inne. I takie akcje, a nie inne, bo tu też są akcje, o Jezu, takie dwie, że o, piękne. Może nawet do filmiku je użyję. Eee, to po prostu, no, znowu ta mapa, no niestety tak wypada. Eee, no i już jak widzicie mam mosin nagat, więc już fajnie jest, dobrze jest. Eee, jak oglądając filmy innych komentatorów, czy tych nowych, czy tych już z jakimś tam stażem na YouTube, e, oczywiście zauważyłem tą cechę, że każdy z nich ma tak jakby temat, o którym mówi i w ogóle, więc pomyślałem, że w sumie czemu nie? Czemu nie? Eee, czemu by nie mieć takiego tematu? I dlatego wziąłem ten temat, który jest dość teraz popularny. Oczywiście nie mówię tu o Euro dwa tysiące dwanaście, chociaż w sumie czemu by też można było pogadać o, o wczorajszym na przykład meczu e, Anglia-Szwecja, który był po prostu świetnym meczem, e, niesamowity, ale ja, po, ja pomyślałem, że powiem o, troszkę o Call of Duty Black Ops dwa. Pewnie część, większość z was zapewne wie już wszystko, chociaż może część nie, ale tak mi się wydaje, że większość z was wie już wszystko o tym. Jeżeli, dla, ja będę to mówił dla osób, które no jeszcze nie wszystko o tym wiedzą. Call of Duty Black Ops dwa oczywiście na tym samym silniku graficznym, oczywiście rzekomo ulepszanym, co po pie-, pierwszych gameplayach gówno widać, żeby to było coś ulepszone, no ale niech im będzie, liczę ulepszają. I właśnie po Call of Duty Black Ops dwa, ta nazwa już jest pewna, oczywiście wszyscy już wiedzą, o co chodzi. Kontynuacja w pewnym sen-, w pewnym sensie historii chyba z Black Ops jeden. Będziemy grali z synem Masona, Alexa Masona, którego widać już na zwiastunie Call of Duty Black Ops dwa. O, to będzie piękne. A nie, to nie, to jeszcze. A, to, <laughs> nie, to nie było piękne, ale będzie podobna akcja, gdzie takiego no-scope'a walnę nawet z dymem. E, oczywiście podobno mają być serwery chyba dedyk-, tak, serwery dedykowane. E, blokada na sześćdziesiąt F P S, DirectX jedenaście dla komputerów osobistych oczywiście. Tutaj piękny double no-scope, właśnie o tym mówiłem. I co jeszcze? Oczywiście ma być, wiadomo, to już wszyscy wiedzą, wszystko ma się odbywać w, w przyszłych czasach, rok tam dwa tysiące, a właściwie nie, właściwie nie wiem który, ale to są totalnie jakieś, yy, przy, totalna przyszłość, wywalili w ogóle daleko gdzieś się z tą fabułą, bo przecież to drony latające, w ogóle jakieś dzikie rzeczy.
I w ogóle. Także no nie, nie za bardzo wiem, jak to będzie wszystko. Ja oczekuję tylko jednego, żeby po prostu y, było tak, jak było w Call of Duty cztery, no i i no troszkę lepiej jeszcze, no. No i tak jak w M W dwa i w Black Ops też po części, bo M W trzy to mam nadzieję, że nie będą nic ten... No a Treyarch powiedziało, że niby bierze, yy, tworzy multi od nowa, tak? Od podstaw. Więc yy, mo- możemy oczekiwać yy, jakichś totalnie nowych rzeczy. Oczywiście już są głosy na nie po zobaczeniu pierwszego gameplayu, którym, w którym widać, wyraźnie widać, że grafika będzie do dupy, ale nie dziwię się w tym wypadku Treyarch, bo robić silnik na rok to bez sensu. Lepiej trzeba jeszcze zostać na tym, co mamy, co się ma. Yy, i dopiero potem ewentualnie. Bo next geny wychodzą za, za rok, więc, <clears throat> więc, więc nie ma sensu po prostu takiego silnika tworzyć, żeby rok i potem już na next genach będą no już trzeba będzie tak jakby ten silnik, tak? Czyli nie będzie wykorzystana moc. Będzie tutaj był świet, będzie świetny na next genach, będzie już słabiutki ten silnik, no to bez sensu faktycznie. Tu w tym wypadku się zgadzam, że no nie, nie opyla się to po prostu. Co jeszcze o Black Ops dwa mogę wam powiedzieć? Yy... A, o tym, że będzie nieliniowa fabuła. Oczywiście. No właśnie, nowością będzie na pewno to, że będzie nieliniowa fabuła, przynajmniej po części. Będzie można przeskakiwać z widoku yy, F P pierwszej osoby na widok z, z góry, taki R T S-owy widok. I będzie można wtedy decydować właśnie o poczynaniach żołnierzy. To jest dość ciekawe, ale też dość niebezpieczne, bo, bo po prostu mogą to spieprzyć, no i tyle. Może to nie wyjść, tak jak ma wyjść. Więc według mnie no to, to trzeba uważać. Ale ja oczywiście z mojej strony, ja kupię na pewno Black Ops dwa. Z zasady kupuję każdy Call of Duty. M W trzy po kupnie nie żałowałem, że kupiłem. Potem trochę, trochę żałowałem, że kupiłem. Potem znów nie, bo mi się podobało, a teraz, teraz już totalnie też żałuję, że kupiłem to Call of Duty, bo naprawdę ono jest, ono jest tak, tak, tak gówniane. Po prostu nie wiem, o co chodzi, ale no już to mu powtarzałem. No, no nie, no to jest jakiś, jakiś śmiech na sali jakiś z tym Call of Duty. Sama detekcja trafień jest dziadowa, no. Nie wiem, o co chodzi, że w każdym innym potrafili wszyscy to porządnie zrobić. Normalnie można było strzelać, celować, pewność mieć, że te strzały dochodzą do przeciwnika i że jak giniesz, to ty wiesz, dlaczego giniesz, że to twoja wina, czy tam popełniłeś błąd, czy akurat przeciwnik był lepszy, a w M W trzy ja cały czas czuję, że jestem oszukiwany, po prostu gra mnie robi w dupę, no i tyle. Jest, cały czas mam to głupie uczucie, którego grając w piątkę, czy grając w M W jeden, czy w M W dwa nie mam po prostu, no i nie wiem, o co chodzi, no.
Takie, te, takie, coś, coś spieprzyli mocno. Tutaj piękny no-scope. Nie wiem, jak go tutaj nie zabiło to. Nie wiem, nie wiem. O, tutaj jaki ładny multi. Multi-kill kolesia jakiegoś. Po prostu uwielbiam już ten mosin nagat. Uwielbiam. Jedno, co muszę przyznać na pewno w tych broniach w piątce, że pistolety maszynowe są po maksie prze, przejebane. To znaczy, że są tak, są tak, są tak do dupy, że to aż jest niemożliwe. Thompson, <laughs> żałosny, ta, tak żałosna broń, po prostu tymi broniami nie da się strzelać ciągiem. To, to jaki jest sens w ogóle, żeby to się nazywało pistolet maszynowy? To, to tam trzeba strzelać właściwie półautomatycznie, bo yy, inaczej się po prostu nie zabije przeciwnika. No to bez sens totalny. Tutaj nożyk i piesek. Heh. Postaram też coś wbić z Black Opsa, bo niedawno nic nie było. Wiadomo, no najfajniej jakbym wbił Moab, tak? No wiem, wiem, wszyscy by chcieli, a niestety nie umiem. Znaczy może wbiję ten Moab kiedyś, no ale jakoś nie mam nawet weny na, na, Black O-, na W trzy, więc... Co do bagnetu, <laughs> bo go tutaj nie ma, dopi-, dopiero odblokowałem mosin nagat, więc ciężko, że miałem bagnet. Bagnet jest chyba ostatni. Tutaj, tutaj próbowałem takiego no-scope'a ładnego zasadzić, ale niestety mi się nie udało. Cechą tych karabinów powtarzalnych w piątce jest to, że trzeba, jeżeli koleś jest daleko, trzeba walić, biegnie, trzeba walić przed nim, nie, nie walić w ciało, bo w M W trzy zdąży pocisk dolecieć. Jest tak to y, zrobione, że po prostu on zdąży dolecieć. A w, tutaj nie, tutaj trzeba walić przed, żeby on takie, takie jakby no właściwie zdążył, tak. Ludzie oczywiście z pepeszem, no, fuksiarze nieźli.
Thompson i ten M P czterdzieści i ten niemiecki pistolet maszynowy. Po maksie gówniany i już na pewno nie będę tego używał. Teraz odblokowałem ten yy, nie, japoński, taki jak Sten, tylko że inny, inaczej wygląda. Zapomniałem, jak się nazywa. Typ sto chyba. O, typ sto chyba. Szczęście, bo ta snajperka jest przegięta, to można takie quickscope'y walić, że naprawdę. O właśnie tamto, tam co widzieliście przez chwilkę. E, właśnie tak się zastanawiam, co jeszcze wiemy o Black Opsie dwa. Na pewno wiemy właśnie trochę o multi. Widzieliśmy, jeżeli ktoś ogląda i się interesuje, to już był gameplay z singla. Nie wyglądało ono zbyt dobrze, no ale jedno, jednego możemy być oczywiście pewien, no nie będzie nudno, nigdy nie było w żadnej części Call of Duty nudno, więc w tej też nie będzie. W tej też nie będzie. No i jakoby fabuła się chyba trochę kontynuuje z Black Opsa, bo jest Mason i w zwiastunie no widzimy tego. Tak, widzimy Masona. Boże, jak gadam, Woodsa, widzimy Woodsa. Więc no fabuła jest jakby kontynuowana. Niestety no już zbyt wielu, chyba, no chyba już nic nie wiadomo więcej. To co powiedziałem, to na pewno je, tak będzie. E, wiadomo jeszcze tyle, że będzie dużo scen e, takich kontrowersyjnych, z których no słynie Call of Duty. E, dla mnie to żadna tam, to nic nie oznacza właściwie, bo czy, czy tam była scena z M W dwa, czy scena ta z M W trzy z tym dzieckiem, który, obok którego wybuchł ten samochód, no nie wiem. Nie wiem, jak może się dopatrywać jakichś tutaj niesamowitych rzeczy, bo to, to widzimy w filmach i w ogóle programach jakichś dokumentalnych czasami nawet, gdzie po prostu są pokazywane takie sceny. Więc nie pojmuję, jak, jak może się tak tego czepiać. Jeżeli ktoś nie chce takich scen, to przecież to można przewinąć wszystko, to, to naprawdę nie, nie jest żaden problem. A że tutaj będzie jeszcze i więcej, to jeszcze fajnie, bo się jeszcze wszystko się bardziej zagotuje. Wszyscy będą się bardziej hejtować. Zawsze ciekawiej, no. <laughs> A w Niemczech to pewnie zablokują im te sceny, bo w Niemczech to są takie świętoszki. Ojej, oj. Że chyba im poblokują te sceny. Bo to takie, to jest to takie czyste zło, że... U.
Tutaj już ginę na potęgę, ale jeszcze jedną akcję uda mi się tutaj ładną przeprowadzić. Na sam koniec niestety. <laughs> Nie wbiłem żadnych psów, przepraszam, ale byłem pierwszy i tak, więc... LOL. <laughs> Widzicie, co z, <laughs> Widzicie, co z tym typem się dzieje? <laughs> LOL. Co to było? Radgol się coś pomylił chyba. No, udało mi się wbić poziom. Więc dziękuję wam za oglądanie. Tu kolejny filmik z Call of Duty pięć. Następne oczywiście będą się pokazywać, ale myślę, że następny będzie z Black Ops. No, tego nie wiem, więc tak czy siak filmik będzie. Dobra, dzięki za oglądanie.